Sobota, 4 listopada 2023 rok. A ty co myślisz o sobie? A ty jak siebie widzisz? Czy osądzasz, czy karzesz, czy cierpienie obowiązkowe w swoją przestrzeń wkładasz? Czy jest tam ból lub zaniechanie dbania o siebie? Co tam jest w myśli twojej każdej? Zobacz, zatrzymaj się, w ciszy to zrób. Zobacz, odetchnij głęboko, to zrób. Świeżym powietrzem, nie byle jakim. Zobacz, jak kreujesz swą przestrzeń, porządkujesz systematycznie, codziennie o siebie po prostu dbasz. Zobacz, na ważne rzeczy spójrz, zobacz, czy chcesz być razem, czy oddzielnie, czy jedność budujesz, wysyłasz te nici, fale srebrne, białe i złote w swoją przestrzeń. Czy barwy w tobie są ułożone? Czy współgrają z sobą i piękną melodię twego życia grają? Zobacz, ja mówię do ciebie, zobacz, jak grasz tą wibracją, którą w sobie masz. Zobacz, jak przestrzeń się układa, gdy jesteś w spokoju, gdy pokój, spokój kreujesz, wprowadzasz. Zobacz, czy jest tam zdrowie, czy jest tam łaska, która wszystko wygładza, wybacza, odpuszcza.
i pozwala ci wolnym być. Zobacz, zobacz i kochaj siebie, człowieku. Kochaj nad życie, bo to jest wieczne uczucie, które nigdy nie znika. Zobacz na tego drugiego człowieka z miłością, to zrób. Czasami pochyl się nad jego sprawami. Z miłością to zrób i wybacz. I piękno wprowadzaj swe życie na każdym jego etapie, w każdej wibracji, w każdym działaniu to rób. To przecież tak dobrze już wiesz. Czuj siebie prawdziwego. Jesteś istotą boską. Jesteś istotą wieczną. Jesteś tym, który tutaj przyszedł, który tutaj jest, który może i chce zrobić wiele. Sobie przypomnij siebie, człowieku. Sobie siebie przypomnij. Patrz, czyń, czuj. Po prostu pięknym bądź. Tego ci życzę na cały ten dzień, na wszystkie dni twoje i moje też. Z miłością, Aneta.